Cześć, witam Was. Właśnie jesteśmy na prezentacji Mercedesa w Portugalii. Mercedes prezentuje jednocześnie trzy modele klasy C. Jest to C czterysta pięćdziesiąt A M G cztery matic, najsłabszy z tej trójki. Kolejny to jest C sześćdziesiąt trzy A M G, klasyka gatunku, i najmocniejszy C sześćdziesiąt trzy w wersji S. Właśnie siedzimy za kierownicą najmocniejszej wersji. Pod maską mamy pięćset dziesięć koni, siedemset niutonometrów, naprawdę robi to wrażenie. Po raz pierwszy pod maską C-klasy w wersji A M G pojawił się silnik turbodoładowany. To jest silnik czterolitrowy. W poprzedniej wersji było to sześć dwa, wolnossące. Pozostał napęd na tylne koła. Pomimo tego, że auto jest napędzane tylko na tył, rozpędza się do setki w cztery sekundy. To jest znakomity wynik. W przeciwieństwie do najmocniejszego C sześćdziesiąt trzy A M G, słabszy C czterysta pięćdziesiąt A M G ma pod maską trzylitrową V sześć i napęd na cztery koła. Rozpędza się do setki w cztery przecinek dziewięć sekundy, a silnik ma moc trzysta sześćdziesiąt siedem koni. Oprócz tego, że mamy całkowicie nowe nadwozie, któremu moim zdaniem brakuje trochę agresywności poprzednika. Trzeba przyznać, że A M G wykonało fajnego slipera, który z daleka wygląda jak zwykła C-klasa, ale tak naprawdę nie ma z nią nic wspólnego. Trzeba powiedzieć coś o skrzyni. Mamy tutaj siedmiobiegowy automat. Mercedes nie zastosował dwusprzęgłówki, tak jak większość konkurencji. Ciekawostką tej skrzyni jest to, że zrezygnowano z konwertera momentu obrotowego, zastosowano mokre sprzęgła. Dzięki temu auto płynnie przyspiesza, nie czuć typowego szarpania przy zmianie biegów, jakie towarzyszy skrzyniom dwusprzęgłowym. W aucie dostępnych mamy pięć trybów, za pomocą których można zmienić nastawy zawieszenia, skrzyni biegów i reakcji silnika na gaz. W tym momencie jesteśmy na trybie komfort, który tak naprawdę idealnie pasuje do jazdy w mieście. Zawieszenie jest naprawdę komfortowe. Cały czas mamy pod nogą całkiem fajne przyspieszenie. Jesteśmy na torze Portimao w Portugalii i za chwilę będziemy mieli okazję sprawdzić najmłodsze dziecko ze stajni A M G, Mercedesa C sześćdziesiąt trzy A M G w wersji S.
Teraz jesteśmy w trybie Sport Plus, najbardziej ekstremalnym. Genialnie się prowadzi. Trzymanie w zakrętach jest niesamowite. Tam, gdzie wydaje się, że powinniśmy już dawno wylecieć z drogi, auto nie ujawnia żadnego uślizgu. To jest niesamowite, jak ten samochód zachowuje się w zakrętach. Właściwie jest przyklejony do asfaltu. Oczywiście to zasługa inżynierów A M G, ale po części też opon Michelin Pilot Super Sport.